W związku z jubileuszem 500 lat Reformacji Kancelaria Biskupa Kościoła przygotowała szereg materiałów promocyjnych. Każda parafia w Polsce otrzyma niewielką paczkę, w której będzie można znaleźć list przewodni, opis dostępnych materiałów, przypinkę z logo 500 lat Reformacji, zapałki i naklejki z logo 500 lat Reformacji, kartkę, która jest zarazem zaproszeniem na centralne obchody jubileuszu Reformacji w Warszawie, ulotkę z programem jubileuszu, trzy plakaty. Plakat 500 lat Reformacji, plakat aplikacji Nasza Historia, która zachęca do dokumentowania dziedzictwa Reformacji, plakaty dwóch konkursów jubileuszowych, fotograficznego i filmowego oraz książkę z kazaniami księdza doktora Marcina Lutra w nowym przekładzie. Zachęcamy do korzystania z materiałów promocyjnych. Mogą one inspirować do rozmowy na temat znaczenia reformacji dzisiaj.